Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Długo nie było odcinka, no ale w końcu postanowiłem coś nagrać. Jednak już no bez przesady. Nie zostało już tak tego kanału na długo, bo w sumie to co mi szkodzi coś nagrać. No i właśnie już widzicie, że coś robię. No i to co robię, to jest rozbudowa farmy. Postanowiłem, że to będę w tym odcinku robił. Jeżeli by były jakieś ścinki, to przepraszam bardzo, ale e, nagrywam e, O B S-em dzisiaj, a nie Windows dziewięć, no tak inaczej mogą być ścinki, ale jak patrzyłem, to nie jest źle. Więc no, bierzemy się po prostu za robotę i tyle, nie ma co to zniszczyć. Zrobić sobie taką porządną farmę pszenicy. Tak naprawdę trochę porządną. Żeby to nie było jakieś nie wiadomo co. To żeby to była porządna fest farma pszenicy. O, to się nie niszczy, czekaj, dobra. No to lecimy tu. Cyk, cyk, cyk. To mi coś nie pasuje. W ogóle. Nie, tylko drewno tyle co było. No to trzeba będzie gdzieś przełożyć. To to jest pod tym jest, aha, dziura, po prostu. Po prostu dziura. Dobra. No tak, bardzo nieładnie rozkopane. Lecimy dalej, bo tu nie ma co. Więc lecimy. Jestem na poziomie... Aha, jestem na takim poziomie, dobra. Wcale nie jestem na poziomie, to nieważne. Eee, dobra, to też można. Cyk. E, łopatę.
Jednak piasek to łopatą. Aha, mam pełny ten. Dobra, idę się gdzieś wyłożyć z wszystkiego, co mi niepotrzebne. Bo mi jest to po prostu niepotrzebne. Tu mogę się odłożyć. O, ostatnio będę w kopalni. Też tak na przykład. E, to teraz sobie zostawię. To mogę odłożyć, bo już tego wykopę dużo. To też, to, to. To też, to. O, co ja słyszę? Aha, dobra, no to może jednak tak. E... O, tak, to jest. I co ja to jeszcze mam? To mi niepotrzebne, to, to też mi dzisiaj niepotrzebne. Ani to, ani to. No dobra. Powiedzmy, że tak. To ustawić tak w miarę. Eee, fioletowa motyka. Zaczyna pierwszy, okej, dobra. No i to by mogło być w porządku. Dobra. To teraz lecimy. Można zebrać to, okej. O, tam ładna woda. No to dobra, to jest dalej to rozkopywać. Trochę z tym zejdzie. Niestety. No ale nic na to nie poradzę. A, trzeba coś na to nadrać w końcu, bo już trochę jednak długo nic nie nagrywałem, tak, tak średnio. No, może coś tam zacznę trochę częściej nagrywać, jak mi się zachce, bo z tym bywa różnie. No ale nie ma co narzekać, jest wspaniale, jest nawet właśnie. Się miedź musiała trafić. Że się dokopę do tej, do tego tunelu nawet, że się wkopę i tyle będzie wtedy. To jest ciemno. A, mamy Optifine, to mogę chyba zrobić tak. Tak, o mało. Mam Optifine, no to okay.
Ziemia to nie jest dobry ten zwiastun drzewa. O nie, ale ciemno. Co jest? Um, what? Uh, Optifine. Weź no ty tak. O, o! <laughs> Fajnie, fajnie, naprawdę. Optifine sobie fajnie radzi. Wstawię tutaj, bo tak nie fajnie mi się na to patrzy. Czy naprawdę? Teraz tak, ile tego już mamy? Może dość sporo, ale jeszcze, jeszcze trochę. No, spokojnie, jeszcze trochę więcej wykopać. Nie ma co. Ale stały klatkarz. O kurde. Aha, znowu węgiel. Węgiel to akurat mogę wykopać węgiel, chociaż niepotrzebny mi w sumie do przepalania. I tak do przepalania bambusa używam, bo to bambusa jest tyle, że nie ma teraz co z tym robić, to to gdzieś do przepalania jest. No i dobra. Eee, Okej, no to było jeszcze kilka bloków i trzeba będzie tak wykopać to wszystko. Na pewno mi się dzisiaj kilo skończy. Ja jestem tego pewien, że on mi się dzisiaj skończy. No ale nic. Trzeba będzie jeszcze latarnię porobić. No. Na pewno w tym odcinku to się nie zamknie. Jestem tego pewien. Ale kolorki ci dziwne. No, Optifine coś tak... Coś tak, coś tak... Średnio sobie radzi z tym. Jeżeli nie będzie źle słychać, to, to przepraszam, ale po prostu coś jest nie tak i tyle. I koniec, kropka. Koniec tematu. Co to, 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 to. To takie. Eee. O. I co robię takiego? <laughs> Fajnie, fajnie. A. Tak sobie sobie zrobię.
No to okej. Jeden tunel wykopany. Taki fajny, kolejny dwie traski pociągnąć. Nie dwie, tylko jedną, ale to nieważne. To będzie taki odcinek max, max trzydzieści minut, myślę. Nie ma co więcej robić. Wiadomo, że to jest nudne, więc takie kopanie jest nudne, więc nie ma co przedłużać. Wykopać coś, co, co nie coś i tyle. Nie, dobra. To jeszcze to. No jest kolejne. Dwie krateczki. Heh. Bardzo ładnie. Ale fajne dźwięki. Dla jego. Przecież jestem przecież w kopalni. Także tego. No kurczę, to... Kurczę, no nawet ten kilo na długo jeszcze wystarczy, naprawdę. Cyk, cyk, no fajnie, fajnie. No to, okej. Dobra, to zostawię. Tutaj może polecę. Okej, już jest pod dziesięć minut odcinka, to jeszcze drugie tyle odcineczka i będzie wspaniale. To będzie wspaniały odcinek dla jego na kanał. Go ożywić trochę może coś tam, coś z tego. O, jeszcze fajna miedź. Także tego. No to cyk. No to już nie szerokość, to już jest koniec. No to, to trzeba będzie tak tutaj puścić. Chyba po boku nawet najlepiej by było wodę. A tu w środek ziemię dać i ten. To będzie łapać chyba, nie? Na dwa, na dwie kratki. To łapie na dwie kratki, więc powinno być ok.
Będzie dość wtedy już spora ta ta e, farma wtedy, no i to już będzie większa wydajność, powiedzmy. No, jeszcze można byłoby powiększyć tamtą automatyczną farmę. Też można było jakieś dodatkowe jeszcze farmy porobić. Też jakieś dodatkowe automatyczne. To nie ma problemu. Można tu takie rzeczy porobić. No to e, wyrosnę może co, co się nadaje. E, tam zbiorę to. E, tu jest też na dole. trzydzieści pięć. To jest już, to już jest dość sporo, trzydzieści pięć. Dobra. Sobie tutaj wyrosnę dotąd tyle tych e, klatek. Jedna jeszcze, no to powiedzmy, że tutaj. Dobra. No to to mogę teraz sobie zabrać. Dobra. To też zabrać i to. Bardzo ładnie. Cyk, cyk, cyk. No. I jest teraz tutaj trochę czystości więcej. Czystości przy tym, jak wychodzi. Jeszcze muszę gdzieś sobie brodawki zrobić, ale brodawki to na spokojnie. Można gdzieś indziej jeszcze je zrobić. Przecież to nie problemu chyba. Więc e, lecimy z takim czymś, że trzeba teraz tą górę trochę wykopać. I ziemi mieć jeszcze. Tu też jeszcze. Jeszcze mam w ogóle ziemię, bo jak nie mam, to będzie problem. To będzie wtedy problem, jeżeli nie mam ziemi. Eee, tu też ziemi nie ma, tu. Eee, tutaj nie ma, nie ma. Jest czterdzieści sześć, trochę mało, bym powiedział. Czy troszeczkę mało. czterdzieści sześć. Też mi to daj. Piasek dusz też jeszcze będzie po niego wybrać też piasek dusz, bo też go nie ma. E, więc co tu jest? Co, coś tu nie ma? No okej, okej. Nie ma. A, tu już jest tak. Nie zauważyłem. To dobra. No to teraz tyle, to też mało, ale... Ale... <laughs> O, super dobrze.
Ale fajnie, bo już ten poziom, który, na którym ma być ziemia, już nie trzeba niżej kopać niestety. Muszę tej wody zanieść. Okej, okej, fajnie, fajnie. To mogę wykopać stąd. Nie zużywać tyle ziemi, bo jest jej mało. No to jeszcze tutaj <laughs> trzeba będzie zrobić tak. E, tak. Tylko że właśnie tu jest jedna za szeroka, czyli to będzie tylko trzy ziemi. Chyba tak woda. No, no właśnie. A jakbym dał w środku wodę, to bym miał wtedy cztery. No właśnie. To bym wtedy miał cztery. To bym miał wtedy cztery, bym dał w środku wodę i byłoby na dwa. No, tak chyba trzeba zrobić. Będzie więcej. Oczywiście. Zaraz się skończy. O, nawet do samego końca doszedłem. Tak. No i już tą stronę nie pociągnie za dużo. No i trzeba będzie po ziemi iść. No ale okej, dobra. Chcemy tam jeszcze w środku wodę. Że będzie też środek przejść, dobra. Dobra, no problem. E, więc jest okej. Trzeba będzie teraz dołożyć. Mamy trochę czasu, więc e, można... Hmm. Za co się wziąć? Za wykopywanie chyba tego. Fajne dwie kratki w górę i to będzie chyba dobrze na wysokość. Potem trzeba będzie jeszcze obudować wszystko. Ten, czy to mój Boże. A to roboty będzie. Dużo będzie roboty, no ale nic. Trzeba. Trzeba, to trzeba. Co też pięćdziesiąt odcinków minęło. pięćdziesiąt. Nie myślałem, że kiedyś tyle zrobię. pięćdziesiąt odcinków.
Jeszcze smoczek pokonany to już w ogóle. Ajajaj. Myślę tam jeszcze do M kiedyś wybrać. Poszukać jeszcze nieco jakichś tych całych e, miast. O, miast właśnie. Miasta było. Chyba miast. Poszukać ich. I jakieś znaleźć nawet może. Właśnie, jeszcze miałem dzisiaj shulker boxa zrobić. Przecież mogę już to zrobić w tym momencie. Bo mam już te skorupy. Nie wiem, czy to z, z odcinka, czy nie, bo nie pamiętam, no ale je mam. Więc można by było, o, wspaniale. Co tam zostały tym na, na samym dole? Tak, to zostały. Dobra. Masakra jakaś. Ten gravel jest najgorszy. Dobra. Lecimy. Dwadzieścia kilka minut odcinek będzie wspaniałe, myślę. Wiesz, nie wiem, czy to dobrze, że myślę. Czasami lepiej nie myśleć. Nie wiem, czy tam jeszcze jedno w górę trzeba dać, czy nie. Zobaczyć. No właśnie. Czy jeszcze jedno w górę? Jeszcze jedno w górę. No. To będzie dość wysokie. Ale tutaj już można dawać deski. No to na tym chciałem. O, no, to wykopać. O, właśnie. To wykopać, więc teraz możemy pójść zrobić to shelter, shelter boxa, bo nie miałem gdzieś tutaj te wszystko co potrzebne. Chyba gdzieś tutaj nawet. Ta, nie, elytra. Mieczek fajny. O, tu. Skorupa shulkera. Dwie sobie wezmę. Albo wezmę ich cztery, żeby sobie zrobić dwa takie shulker boxy. Deski mam na sobie chyba. Tak. Więc na spokojnie. Cyk. Cyk, cyk.
No i oni mogę przecież nałożyć jeden na drugi. To tu. I bardzo ładnie sobie do szafy. Wspaniale wręcz. O, chyba kilofem jeszcze nie pamiętam. Właśnie, kilof mi się zniszczył. Więc no. A to mogę sobie wrzucić do przepalenia. Tu? Tak, tu. Tak, tu, dobrze. Ten bambus, jak jeszcze przepalę bam bambusem, ale coś chcę sprawdzić. O, właśnie. Bardzo ładnie. Dobra, to rzeczy nie chcę, tak? O, właśnie, trochę mi dało nawet expa. Właśnie, to chciałem właśnie sprawdzić. I bardzo ładnie mi dało expa. Naprawdę, bardzo ładnie. Dobra, teraz trochę diamencików wziąć. Tak delikatnie, tylko trzy. Tak. Trzy. A, nie żelazo, nie żelazo, tylko dwa patyków. Odłożymy to? Nie, to mi się dało do ekwipunku. Dobra. Zrobić cyk. I cyk. Kilofik. Zobaczę, ile to mam w ogóle jakieś enchanty chyba miałem. Zobaczę, co to jest. E, przeszycie, zmora, szybkie ochrona, lojalność, odrzut, moc, moc, wydajność pod wodą. To jest spoko. Akurat. Ostrożnie. Tak, ja wiem, tak sobie. A co mi wydajność? Wydajność trzy. Tylko muszę mieć lapisu trochę. Wydajność trzy. To jest lapis. Wydajność trzy.
Że jeszcze nie bardzo chyba. A mogę teraz zrobić tak. I tak. Nie mogę zrobić. A, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Spróbuję trochę poenchantować. Zobaczyć, może mi się jakoś uda coś złapać, jakąś fajny enchant. Już jest, widzę, dwadzieścia minut. Więc zaraz trzeba będzie to kończyć, ale jakieś książki to nie wiem, mam. czterdzieści sześć książek. I lapisu. To dziewiętnaście to już kilka jeszcze bloków wezmę. Dobra. No i tak, odrzut, wydajność dwa, odrzut. Wydajność dwa może sobie wezmę. Tylko to bym sobie tak, tak przerobił. Dobra, i teraz tak. To on dał wydajność dwa. Bramczenią barą, ochrona przed ogniem. Łagodny upadek chyba. Wezmę ochrona przed ogniem. Drapież. Drapież mi potrzebny? Nie potrzebny mi drapież. Ochrona przed ogniem dwa chyba. Wydajność, niezniszczalność jeden. Dobra, okej. Jest to, co chciałem, więc... Jest okej. Ajajaj. E, to tu sobie wezmę. A żeby to wziąć, to ja bym tak zrobił. I tak. I mam teraz wszystko razem. Ha. Dobra. To to i niezniszczalność. Co? Wydaje się, że wydajność dwa? Nie, nie, nie. Okej. Tak. Właśnie. Chyba tu, tak. Właśnie. O. Bardzo. siedemdziesiąt dwa? A. To w dół mi poszło. Ja myślałem, że miałem sześćdziesiąt. Nieważne. Nieważne, no ale okej. Jest trochę tych enchantów dość sporo, ale... No cóż. Cóż poradzić mogę na to. Nowy kill off na pełnej. Ale ja już oglądam się zaraz żegnać, ja dam sobie radzić. No spoko, w sumie. Wydanie jest trzy, to wydanie jest trzy.
Trzeba będzie jeszcze trochę netherite'u poszukać, no ale okej. Dobra. Ale to by chyba było na tyle z tego odcinka. Więc no do następnego, miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję oczywiście wszyscy. No i to by było na tyle. Do widzenia.